Siemanko drodzy widzowie. 27 stycznia. Jestem na polu z żytem. 3,5 hektara żyta. Jestem na swojej działce, no i próbuję tu kurczę rozsiewać nawozy. Na razie zrobiłem ścieżkę po długości i poprzecznik, jest bez żadnych kolejn. No ale chodzę po tym polu i badam sobie teren. Na ścieżkach jest twardo, no ale kurde, też nie mam towaru dużo w siewniku, bo mam resztkę. Taką 300 kilo może miałem, jak przyjechałem. <clears throat> Żytko eleganckie po grochu. Fajnie to wygląda. Rozsiewam na koronkali. 150 kg na hektar, tak jak w poprzednim odcinku, parę odcinków do tyłu też rozsiewałem ten sam nawóz. No jak mi się będzie mi szło, to traktor sobie zaprowadzę na gospodarstwo ten tutaj drugie, gdzie jest nawóz. Pójdę po dojca. Pójdę po dojca. Wsypię bega. Będę działał z tematem, aby kurde się nie wpakować nigdzie, wiecie. Nie chcę narobić sobie dziur. Jestem na swojej działce, to po co mam sobie dziury kopać? U taty na działce tym bardziej, bo tam bym jeszcze zamiast się cieszyć z tego, że rozsiewam, też bym dostał nagany. Także co? Ja rozsiewam, nie chcę tu kurczę podczas jazdy nagrywać, bo jeszcze nie mam obadane działki. Widzimy się później. Wsypiemy jeden worek na środek, żeby nie przedobrzyć.
Trochę przegarniemy. Będziemy startować. I jedziemy. Chcę chociaż rozsiać jeszcze to pole, które zacząłem. I jeszcze jedną swoją działkę. Po pszenicy chcę to rozsiać. Koronkali. No i to by było na tyle w sumie, bo trzy pozostałe działki to tam nie wiem. Jedna z tych trzech, jedna to jest jeszcze moja. No też bym nie chciał sam na nią jechać, bo jak się zakopię, to nie będę miał ni stąd, ni zowąd pomocy, ponieważ wszyscy pojechali do Warszawy na protest rolników. Także mówię. A też sypię po tym jednym worku, bo pole niepewne. Widzicie, stawek cały czas poza swoimi brzegami wylany. Rowem woda płynie. O, tu jest działka taty z pszenicą, tak samo <laughs> nic nie było jeszcze robione. Tu jest tyle lepiej od mojej działki z pszenicą jednej, 6,5 hektarowej, że tu kurde był oprysk na chwasty i to chociaż już te ścieżki chociaż ten jeden raz były zjeżdżone. A tam tą 6,5 hektarową działkę co mam, no nic nie było zrobione, a nawet zwałowane. I tam jest miękko, woda stała jak byłem ostatnio. Także nawet jeszcze woda nie zeszła z tego pola, także kurde. Będzie ciekawie, ale każdy się cieszy, że jest w końcu tak mokra wiosna. Bo brakowało tej wody, brakowało. Pomimo tego, że pompujemy wodę z piwnicy, tam gdzie są ziemniaki, czy inni sąsiedzi z piwnicy w domach, To i tak każdy mówi, że dobrze, że ta woda w końcu jest. Jednak było tego śniegu, opady deszczu tak samo były duże. Ten okres jesienny, no i zimowy, bo też teraz deszcze cały czas padają. Dziś w nocy też padało, spadło chyba około 2 litrów. No jedziemy. Tu jak pamiętacie też, jak film nagrywałem z siewu nawozu na pszenżycie, bez problemu, elegancko rozsiany nawóz. Jedna delikatna kolejna tylko przy wyjeżdżaniu na ścieżkę na poprzeczniaku, ale jest dobrze. Zobaczymy też, co tam wyjdzie z tego protestu. Mam nadzieję, że protest odbędzie się pokojowo. Wyjdzie jakaś władza do rolników, porozmawia. Obiecywać nie mają, mają działać. Tak jest moje zdanie i większość rolników z okolic, że naobiecywać to naobiecywali. Teraz niech przejdą do działania. Pszenżytko też ładnie, kurde, bujnie rośnie. Wegetacja idzie jak trzeba. Azotu tutaj nie brakuje. Stanowisko po grochu. Także tutaj też ostrożnie pojadę z azotem, bo nie ma sensu rzucać zbyt dużo tego azotu, ponieważ z 60 kg jest w glebie z samego grochu. Azot jest w glebie nie tylko z tego grochu, bo jeszcze ze słomy. Przed grochem miałem tutaj rzepak. Chwila, muszę pomyśleć. Nie. Żyto było? Żyto było. Było pszenżyto, żyto, groch i pszenżyto. No widzicie, ale kurne na poprzeczniaku woda. To sąsiad tu jeździł. Po polu, ale też tam w kolei sobie porobił. No. Też ma cięższy sprzęt z jesieni, to trochę bardziej zagęścił te ścieżki. Także też trochę inaczej. Są pszenicy na taty działkach po rzepaku. Co, żeby nie przedłużać, dojadę na pole, zacznę siać, coś tam nagram.
O, jestem już na polu. Zostało mi raz, dwa, trzy, cztery ścieżki zostały mi do posiania. Może wjadę, może coś nagram z długości. No i jadę. No poprzeczniak z tamtej strony mokry. Trzeba pilnować dobrze ciągnika, żeby nie zjechać ze ścieżki. Ale jakoś to idzie. Aby tylko mi się udało nie porobić kolei, to będzie cudownie. To jest właśnie ta działka, co tata kiedyś rozrzutnik na niej utopił. New Hollandem. Rozrzutnik stał na tym polu 2 miesiące. Ja tak tego nie pamiętam. Wiem, że coś takiego miało miejsce, ale tam tata opowiadał zawsze o tym. Ta działka też jest właśnie taka zdradziecka, jak jest mokry rok, mokra wiosna. No wam powiem, że ratuje mnie ta sytuacja, że tylko jeden worek sypie. Bo miejscami, kurde, ciągnik trochę przysiada. Ale jest dobrze. Nie ma tragedii. Ważne, że będzie rozsiane. A na polu musi być jak na stole. Kurwa, takie kolejny to później wszystko opryskiwacz idzie po tym, macha tymi belka się, kurde, sypie, lewa, <laughs> prawa, kiwa. Także nic dobrego później. O, tutaj wjeżdżamy w takie właśnie mokre miejsce. To nie ma tragedii. Dobra, kończymy, bo muszę nakręcić. No i co? Daliśmy radę. Posialiśmy działeczkę. Już jedno z głowy, zawsze coś do przodu będzie. Nas pojedziemy na kolejną działkę 5-hektarową z pszenicą. Jak wegetacja ruszyła, no to troszeczkę tej wody to żyto pociągnęło. Widzicie, nie ma tragedii. Tak idę na szagę. Jestem ciekawy, czy gdzieś poza ścieżkami nie jest mokro. Tu się... O, widzicie, co tu jest? O, i tu gdzieś chyba... O, tu mamy miękko. No tu kurde, w tym miejscu tylko troszeczkę. O, delik. O, drugi raz już raczej byśmy chlapie nie przejechali. Nie ma tragedii, wam powiem. Jest dobrze. I to jeszcze kurde od razu chlapnąłem, jak z poprzeczniaka wjeżdżałem. O, widzicie, o. Właśnie mówię, tu jest to miejsce takie, co tata się wpakował. Tu idziemy w coraz gorsze.
No nieźle. Moim zdaniem jest w porządku. Poprzeczniak tu kurde najgorzej, no ale nie ma tragedii. Mogło być gorzej. Mówię, to takie zjeżdżanie ze ścieżki na poprzeczniakową ścieżkę, później na tej poprzeczniakowej już wiadomo trochę twardziej. No, a w tym miejscu widzicie nic. Dopiero kawałek dalej gdzieś tam, kurde. Grunt bardziej miękki. Pod kołami się zrobił. No nic. Jedziemy na kolejną działkę. Już jedną mam z głowy. Byłem na tej swojej działce z pszenicą. Ramkę już zrobiłem. Teraz jadę na obiad. No tylko tu się wpakowałem troszeczkę. Tu Konrad też jak siał. Tu widzę, że ładnie poszedł. Nawet ktoś mu się tu wtarabanił, albo on może jak jechał, nie wiem. Raczej nie, wydaje mi się, że ktoś tu mu się wpakował w pole. Widzicie, no trochę tam ślady zrobiłem. Wydaje mi się, że jest możliwość posiania nawozu na całej tej działce, także damy radę. No i tak, jestem po obiadku. Nasypałem sobie jeden woreczek. Porozmawiałem chwilę z koleżankami, z Wiktorem i z Natalią. No, takie kuzynki i ciocia, kuzynka i ciocia moja. Pogadaliśmy chwilę, zobaczyłem, co tam słychać u Jasia, poznałem Agatkę malutką. No. Dziewczyny szły na spacer ze swoimi bobasami. I tak. Spróbuję machnąć tym workiem, ile się da. Praktycznie braknie na jeden przejazd. Może na jedną ścieżkę mi zabraknie, może nawet nie. Zobaczymy, no. Tu Konrad, kurde, właśnie wpadał. No ja też na tej wysokości tam dalej też troszeczkę kolejnkę zrobiłem. No ale nic. Nie ma tragedii. Pierwsze koty za płoty. I co? Może coś jeszcze nagram? Może nie? Zobaczymy, jak to będzie, kurde. Też chcę do Patrycji jechać, to w miarę szybko staram się wyrobić. No, także do następnego urywku w filmie. No i jedziemy. Na razie tu, gdzie tata mnie ostrzegał, że wpadnę, no to nie wpadłem. Na razie idzie fajnie, byleby ze ścieżki nie zjechać i jest elegancko.
O. Zjechałem ze ścieżki. Troszeczkę wpadliśmy, kurczaczek. <laughs> Utrudnienie z nagrywaniem trochę. No, ale jedziemy, fajnie idzie robota. Lepiej niż przypuszczałem. <clears throat> No i tak, drodzy widzowie, odpuszczam temat. Bo gdzieś coś, co kurna, co druga ścieżka. Tu od góry. Teraz się tak zaczyna robić coraz gorzej. Nic nie zrobię. Się wpakował. Zjeżdżając na dół. Tata mówił tam na dole, pod górkę, że będzie mokro, a tu kurna całkiem na górze jest mokro. Sobie tylko trochę spieprzyłem pole. Ciaparaja. Wiecie, mam też, kurwa, jest problem tego rodzaju, że mam teraz worek wsypany. Dookoła robiłem rundkę, to tam było mało taką, widzicie. No ale posiane, no kurwa, ciastolina. Nic nie zrobimy. Odpuszczam temat, bo nie chcę sobie tak poryć pola. Co posiałem, to posiałem. Dobrze jest. Tam jeszcze też troszeczkę na łuku się wgramoliłem. No nic. Zostawiamy. Nie jadę już tu na dół, bo bym popieprzył znowu kolejny przejazd. Odpuszczam temat. Może w czwartek znowu coś się uda urwać. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. No mówię, coś spadło, te 2 litry dopadało wody. Dziś nad ranem. To jeszcze operator siewnika ścieżki tak trochę ten, no zajeżdżone jest to. Widać, jest ścieżka. No nic, nie ma co, bo poryję pole i tyle będzie. Odpuszczam temat. Widzicie, w siewniku jest z 400 kg. To jednak ciąży do dołu, waga jest. Nie ma co. Zjazd na bazę. Poddaję się.
Nie mamy co się pierdzielić, bo już nawet <laughs> na poprzeczniaku coraz gorzej się jeździ. Jeśli film się spodobał, do fryzjera dziś idę, już zarośnięty cały. Oj, przepraszam. Jeśli film się spodobał, zostawcie lajka, suba i czekajcie na więcej materiałów z wiosennych prac polowych. Także trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.